Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj film z otwierania paczek, które mi przyszły. Na razie dwie. I jeszcze dojdą. Jedna jest otwarta z banknotami z ostatniego razu, bo no, musiałem zobaczyć, jak to tam wygląda. Także zaczniemy sobie, banknoty zostawimy na koniec, bo ich tu kilka jest. Także są ładne i są brzydkie. Ale zaczniemy sobie od paczek. <clears throat> Tutaj paczuszkę już otworzymy pierwszą. <clears throat> I tu jest, proszę Was, jest jedna moneta przyklejona. Tu dla kogoś, kto lubi znaczki. Takie tu są ponaklejane. I co tu mamy? Jest zaklejona monetka. Zaraz się okaże, co to będzie. A jest to dosyć ładna moneta. Już widzę kawałek. Zaraz tutaj. Zaraz ją tu gdzieś dojdziemy, jak tu ją odciąć. Tu jej odetniemy, tak. Tych plastików mi nie trzeba. Tego już mi się trochę nazbierało. <clears throat> Moneta już, którą prezentowałem, aczkolwiek ta jest w ładniejszym stanie. 10 pfenigów, Freestand Tazik. Bardzo ładna moneta. Super. Następna paczka jest gruba. Jest bąbelkowa, ale czuję, że jest grubo. <clears throat> Tu, jeżeli dobrze pamiętam, powinien być nawet gratisik. Bodajże za 3 monety, czy 2 monety i jedna w gratisie wiem, że była. O Boziu! A takich naklejek jeszcze nie widziałem. Uwaga, moneta w środku. Warning, coin inside. Fajnie, fajnie. Ładnie za tego. Już tu zaraz poprzecinamy te tasiemki. Tutaj zaraz ja będę starał się ostrożnie, jak tu jest napisane. Tylko no nie powiem, kartonik dobrze sklejony. I o tak, dwie monety i trzecia w gratisie. Nie ma tu nic więcej? Nie. Są to polskie monety. Fajna ta naklejka w ogóle. Takich rzeczy jeszcze nie widziałem.
Tu ktoś, kto już zna się na monetach, pewnie może dostrzec, że są wysokie nominały. No trochę może światło za bardzo przeszkadza. Ale zaczniemy sobie od tej monety. Rzeczpospolita Ludowa, 1989 rok, 500 zł i mamy tu żołnierzy. Rocznica wojny obrony narodowej Narodu Polskiego, 1939 do 1989. Nie jest to zbyt wiele warta moneta, w sumie prawie że nic, ale ładna była. Tu mamy ładnego Jana Pawła II, 25-lecie pontyfikatu. Ładnie zdobione. Rzeczpospolita Polska, 2 złote, rok 2003. Ktoś widać podotykał już to nam. Ale. I następna moneta. 10 tysięcy złotych, 1990. Jest to tak, jest Solidarność. 1980, 1990. Dosyć ładna moneta. Zakupiona tylko dlatego, że no jak zresztą ta tutaj z tymi żołnierzami, tylko dlatego, że jej nie posiadam. <clears throat> Także dojdzie do nas następna do kolekcji. I jak mówiłem, banknoty są, które jakiś czas temu kupiłem. Te banknoty na razie mam w takiej kopercie, tak w miarę sztywno trzymam, bo czekam na klaser. I zaczniemy sobie tutaj od góry. Są tu banknoty, które już wcześniej miałem, a to tylko dwa. Także troszkę mi ostrość nie łapie. Tureckie liry. Dosyć taka zjechana. Tą dostałem od kolegi z pracy. Także tej też nie liczymy jako szpaczki, ale tutaj tak, tą dwudziestkę dostałem od kolegi też z roboty. Tam za małą pomoc. Jest tu przełamana przez środek i tutaj jest przełamana. Aczkolwiek ogólnie ładnie kolory trzyma, także mi się podoba na razie. Za bardzo się nie zagłębiam w te banknoty, aczkolwiek jeżeli są polskie jakieś, no tu w Danii, to staram się je kupić.
Tu 50 popisana. To słyszałem, że było bardzo modne w tamtych latach, żeby coś napisać na monecie. Tak jak kiedyś ktoś napisał, że jego dziadek <clears throat> notował wyniki meczów na banknotach. Także dosyć bogato. <laughs> Tu zaczynamy do tych, których kupiłem. Ta jedna z takich ładniejszych. 1000 lir, mile. Muszę posprawdzać skąd i jak wszystkie banknoty są. A te zestaw banknotów kupiłem tylko dlatego, że był tam jeden polski. Tutaj jakiś bodajże chiński. Nie złamany nigdzie. Bardzo ładny. Jeden yuan bodajże to się nazywa. 1980. I tu mamy voucher. 5 pence. 5 pence. Nef pence. I to są vouchery z British Armored Forces. Jest tu nawet special voucher. One były szósta seria. No, tego nie zauważyłem wcześniej, nie patrzyłem tak dokładnie. One były za, z tego co się tam dowiedziałem, używane w zamian za pieniądze dla żołnierzy wyjeżdżających na misję, żeby nie wymieniali pieniędzy u tubylców. Zaczęło się od Amerykanów i Brytyjczycy przechwycili. I tu co mi się spodobało, 3 kopiejki ruskie. Tu jest no to 1938. Tu oczywiście jest sierp i młot. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję to jakoś wyostrzyć. Jest. Ładnie wyostrzony sierp i młot. Jest potarmoszone te monety, te banknoty są. Ale ta to taka nawet ładna kopiejeczka. Czekam na bardzo ładne banknoty. Z tego co wyglądało na zdjęciu, także niedługo jeszcze też mały opening. No, a zestaw ten kupiłem tylko dla tych 5000. Ogólnie na zdjęciu było tylko 6 banknotów, a wyszła tu taka dosyć spora kupka. Banknot, jak widać, no pogięty jest, ale stwierdziłem, że jak miałbym zacząć coś, jakiś z banknotów zbierać, to może zacznę od takich pomiętolonych lekko. No nie przełamanych, ale jakieś takie trochę stare. Rok 82. I tutaj już nam się schody zaczynają, bo są banknoty, no właśnie, jakieś indyjskie, różne takie, aczkolwiek bardzo kolorowe i bardzo ładne, jeżeli chodzi o zdobienia.
Tutaj banknot z Indii też. To dostałem też od kolegi z pracy. Bardzo ładne banknoty. Tutaj jest tygrys, słoń. Bardzo fajnie się to prezentuje. 10 rupii. I tu są też banknoty ze Sri Lanki, które dostałem. Naprawdę ładne, jeżeli chodzi o kolorystykę. No wiadomo, nikt tam nie patrzył, żeby je jakoś zachować ładnie czy coś, ale bardzo ładne, jeżeli chodzi o kolorystykę i zdobienie tutaj. Ten ptak. 50 rupees. Tak się prezentuje. Bardzo żywe kolory. Tu mamy jeszcze 100 rupii. Też jest tu jakiś ptak. Oraz tu jakieś zabudowanie tego. No naprawdę. Te banknoty, powiem wam, że jeżeli chodzi o kolorystykę, zrobiły na mnie takie wrażenie. Central Bank of Sri Lanka. 100 rupees. Bardzo fajne, ładne. No i mamy tutaj ostatni, który dostałem, bo dostałem 4 banknoty od tego właśnie kolegi. To są 2015, 2015 i 2016, ta 50. Tu z tą papugą. Powiem wam, że na żywo to robi jeszcze lepszy efekt. Ale naprawdę banknoty ładnie się prezentują. To jest 1000 rupii. Te motywy fajnie wyglądają. Tutaj już dalej idziemy do paczki z tej, co miałem w paczce. Tutaj banknot złamany na 4, bo jednak duży. Jakiś grecki. No tego to tak ciężko trochę odczytać. No nie umiem takich liter czytać, także nie będę tu się łamał. Aczkolwiek też bardzo ładny. 500. Przejdźmy tu dalej do następnego. Następny chiński. Ja tak stawiam, patrząc po tych domkach, co tu są. Też no dojechane. Daty wam no nie powiem, bo no nie widzę tutaj <laughs> nic takiego, co by na datę mogło wyglądać, ale może z biegiem czasu dojdę do tego, jak to odczytać. 5000 lir. Też dosyć ładna, lekko złamana, nie jest centralnie złamana tutaj. Jest wygięta po prostu tako, ale złamania nie widać pod światło nic. Też dosyć ładnie się prezentują te banknoty. Tu następna nie wiadomo, jakaś hinduska czy coś. Stawił, że to jest 9000, ale no mogę się mylić. 2003 rok.
Tu jakieś krowy wypasane. A nie, no to jest na 1000 napisane. To patrząc tutaj na ich napis, a tutaj no to tak trochę nie wygląda to, ale no jest ładnie. I to mi przypominał ogólnie wzór dolara. A tu jest Banco de Mexico. Ten banknot jest z 60, 21, 25 1 1961. Seria JY jakaś. Ten jest naprawdę stargany, że tak powiem. I ma nawet jakieś, jak pod światło się patrzy, normalnie widać dziury. Tam ze 3-4. Aczkolwiek no powiem wam, że mi się wydaje, że z tych wszystkich banknotów to ten jest naprawdę najgrubszy. Jego tak czuć w ręku, że on jest taki dosyć masywny, ten banknot, i nawet jak na to, jak on jest tutaj stargany, poprzełamywany, pognieciony, to jest naprawdę sztywny sam w sobie jeszcze materiał. I tutaj Central Bank of Egypt 50. To też było tu w paczce. Tu też no roczników nie będę odczytywał, bo nie mam pojęcia. Tu następny z Egiptu będzie, tylko daj mi go chwycić, bo ten już jest miększy. Bardzo pognieciony. To ładnie to wygląda. No tylko no mówię, no narożniki wszystko pogniecione, jak tu widać. 1 pound. Tutaj jest z tyłu coś napisane, ile to jest poundów? Nie. Tylko 50 patierates jakoś. Nie będę się tam łamał. Tu mamy następny. Jakiś azjatycki. Pracowników jakiejś tamy czy coś. 1988. 500. Śmieszne te 500 tu mają. Jeżeli patrząc na to, jak tu jest 500 normalna, tutaj. Aczkolwiek też mówię, kolorystyka bardzo ładna. No i ostatni Banco de Portugal 500. Także no tu jest sklejony, także to jest taki, można powiedzieć, już szmelc, że ktoś go pokleił. Ale tam mówię, nie dla tych banknotów to kupiłem ten zestaw. Moim całym Takim primo było właśnie te 5000 złotych, które tu jest. No, a że trafiły się jakieś tam śmieszne, takie jak ten taki Zhongkou Remain Yang Han, jakieś chińskie, to jeszcze to się trafiło w pięknym stanie. Fajna taka gratka, nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. No i tu mamy tą dwudziestkę, tu pięćdziesiątkę. Także to by było na tyle na ten opening. Będzie długo, ale mam nadzieję, że jakoś wytrwacie. Także dziękuję i do zobaczenia na następnym filmie. Cześć!